Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Corle, zapraszam do osiemnastego odcinka Zagrajmy w Cities Skylines. Wow, o, tu ktoś umiera, tu mają jakieś problemy, ale... A, chciałem powiedzieć, że jak już przybliżyłem się tutaj z widokiem, to problemów nie widać, ale niestety nadal są widoczne, tak. To nie, nie jest jednak tak w firmie, czy gdzieś ostatnio na YouTubie krąży filmik z prezydentem, że jak tylko przyjechał na miejsce, to problemy pod dywan i już ich nie widać, tak, przed burmistrzem się nie kryją, ale mam nadzieję, że nowe krematorium pozwoli nieco rozwiązać te problemy. Może jeszcze dorzucę im cmentarz gdzieś. Chyba mają prąd z innej strony. Już to metro nie będzie miało prądu. Ale zaraz się przekonamy. Zresztą chyba to może przekazać prąd na cmentarz. I jest ok. Myślę, że jeden problem z głowy, problemy trzeba rozwiązywać, no i też im zapobiegać. No i tutaj właśnie tym sprawnym sposobem przejdę do waszych propozycji czy uwag z komentarzy. I tak Daniel zaproponował, żeby sprawdzić, czy dzielnica tu rolnicza na pewno jest dobrze pokryta, tak żeby podobnie jak na początku gry nie było niespodzianki, że gdzieś tu na skraju jej, jej powstanie jakaś firma przemysłowa, no i będzie brzydko teren zanieczyszczony przez jakiś czas. Wygląda na to, że chyba wszystko jest ok, więc niech i tak zostanie. Też z propozycji Daniela wyszło, że warto by było poprawić te drogi, żeby te rampy jakoś tak ładnie wyglądały, a nie tak jak tutaj pokrzywione, brzydkie dla oka. Zaraz zobaczę. Podczas renderowania naszła mnie pewna myśl co do tego, w jaki sposób one by mogły powstawać, tak żeby wyglądały, czy działały nieco lepiej i zaraz sprawdzę, czy rzeczywiście to tak funkcjonuje. Jeżeli tak, to po prostu na początku każdego odcinka, czy w ogóle w każdym odcinku, jakoś sobie to tam od czasu do czasu, który zjazd na spokojnie poprawimy. Choć najpierw zobaczę, czy, czy właśnie, czy moja wiedza, czy to, co tak doszedłem do, do wniosku, czy ten wniosek będzie słuszny, do którego doszedłem, czyli po prostu, żeby korzystać z nieco innego narzędzia do tworzenia tych ramp. I tak jak widać, chyba jest to, chyba jest, wygląda to już lepiej. Niewiele gorzej od tego, co twórcy za, zaprezentowali, czy zaproponowali sami. I mamy teraz taki łagodny zjazd. Jeszcze jakby z tej strony poprawić, zresztą może też od razu uczynię, choć ten jest krótszy, a tu w sumie przydałoby się to wręcz odwrócić, że wyjazd czy... Albo może jeszcze inaczej to zrobimy. Może uda mi się to gdzieś tutaj zmieścić.
Jakby udało mi się to tak fajnie rozwiązać. Gdzieś tu, no tak, tylko to chyba jestem zbyt dużym optymistą, że uda mi się znaleźć takie rozwiązanie naszego problemu. To nawet ciężko o prostą drogę, a co dopiero coś za... O, chociaż może coś zawinąć. O! I wygląda to nawet całkiem fajnie. Wydaje mi się, że dość pomysłowo. No, na pewno dużo lepiej niż takie krzywusy. Co prawda, może lepiej by to wyglądało, jakby, jakby to było bardziej takie symetryczne, czy nawet takie serce by z tego wyszło. No ale niech będzie. Tak jak mówiłem, sobie od czasu do czasu przejdziemy, powrócimy do tematu naprawy tych dróg, no żeby to nie wyglądało tak jak tu. Wow! Wow! Tu widzę, stworzyły się ostre korki i chyba głównie za sprawą naszych nowych linii pasażerskich, które będę musiał poprawić. Nawet tego nie widziałem wcześniej. Hmm. To spróbuję najpierw jeszcze zrobić jakieś objazdy, nim tutaj pociągi się naprawdę jakoś ostro nam to się wszystko rozjedzie. To jakieś może dałoby radę zrobić objazdy. O właśnie. Obwodnice dla pociągów zrobimy. Jeżeli jest coś takiego, no Twitter, uciekaj. Tylko z drugiej strony po co ja mam to tak budować w ten sposób? Jak mogę wyprowadzić drogę tu, teraz jakoś prostą poprowadzić tu. No właśnie, i tutaj tak wjazd. No i tak mówiłem, będzie obwodnica dla pociągów. Albo tak, były tiry na pociągi, to teraz będą, nie wiem, pociągi na pociągi, tak? Czy pociągi na samoloty chyba już tylko zostaje opcja. Albo po prostu chcę jakoś rozwiązać te problemy z transportem, żeby gdzieś ta kolej mogła się wymijać podczas jazdy. Bo wydaje mi się, że to jest główny problem. Zobaczmy, no właśnie. To jest inny problem jeszcze do rozwiązania, że te tory nie zawsze lubią się, jeżeli nadamy im zbyt duży kąt, to one nie zawsze lubią się połączyć. To miejsce jest już zajęte, a to? To jest na szczęście dobre. I tak teraz myślę, dumam nad tym, że można by było może jakoś rozwiązać ten problem. Nie wiem, czy tutaj uda się to. Tak, może niech będzie, choć te pasażerski to chyba nie nakręci, jakby chciał tędy jechać. Ale puścimy, nieco zmienimy przebieg naszej linii pasażerskiej. O, tu jak ładnie to się zmieściło. Tak, żeby nie kolidowała to z tą główną nitką, to międzymiastową. I żeby to rozwiązać, to właśnie Lox Gameplay czy Neymarito.
podpowiedzieli, jak usuwać linie wcześniej zaproponowane. Bo szukałem tego i szukałem, przyznam szczerze, że nie znalazłem, a wystarczy tutaj wejść w zakładkę transport i wtedy mamy dostępne tutaj linie. Możemy po prostu delete i tutaj jeszcze bardziej tę linię usunąć. Zaoszczędzone przejazdy samochodem. Przy okazji widać statystyki linii i że no, wychodzi na to, że warto, warto to tam modyfikować, zmieniać. No dobra, to jest niefajnie, ale to tak w ten oto sposób będziemy za każdym razem gdzieś tam starali się naprawić to, co męczy nasze koleje. O, nie fajnie, bo chciałem, żeby, żebym sam mógł nadać przebieg linii, ale żeby to zrobić, chyba tak naprawdę zostaje mi tylko opcja, żeby postawić gdzieś jeszcze um, tutaj wyżej stację, bo inaczej będą mi jeździć i zajmować tę nitkę, bo z tego co się orientuję, to raczej, raczej specjalnie pociągi nie są jakoś tam tak fajnie ogarnięte, że żeby jeździły po swojemu tam, że jakoś inaczej jest linia nadana, a inaczej ten pociąg jedzie tak, żeby ta trasa była lepiej wykorzystana, więc nieco oszukamy grę i wybudujemy tutaj po prostu jeszcze jedną stację. Najwyżej później można spróbować ją usunąć. A może nie będziemy usuwać, bo w dzielnicy przemysłowej myślę, że też się przyda sytuacja, w której ludzie będą mogli spokojnie, normalnie dojechać do pracy. Czemu tu takie brzydkie babole mi ro- robisz, gro? I później, później jest, że nie umiem tras budować, albo że są brzydkie. O, bo coś takiego to by fajnie wyglądało, ale niestety tak jak widać, dobra, niech będzie tak, gra nam na to nie pozwala. Jest mimo wszystko dalej brzydko. Mhm. Ale nic, nic ciekawszego nie wymyślę. Tu bym postawił może jakiś, może nie do końca park, ale o, może ktoś będzie chciał zamieszkać. Jakoś chcę ten prąd przekazać. Mam nadzieję, że przekazałem prawie, że. Hmm. A przy okazji przekazania prądu, dobra, trochę rozweselić ten to, to osiedle, co tutaj jest, ale okej, średnio to wyszło. Zresztą jak wiele rzeczy i problemów w naszej rozgrywce, ale ważne, że już działa. Teraz tak jeszcze dumam, hmm, czy może czegoś nie szłoby zastosować tutaj z tymi po-, pociągami pasażerskimi, żeby jakoś odblokować te przejazdy. Ale to pomyślimy za moment. Stworzę teraz linię i przejdziemy do kolejnych spraw. To tak będziemy stopniowo naprawiać co któryś tam odcinek. O, i teraz ten pociąg powinien przynajmniej fajnie jakoś omijać.
pewne problemy, które napotka tu na drodze. I powrót. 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 Tutaj nawet się nikt nie cieszy. Aha, trzy osoby, tak. Nie ma się z czego cieszyć, choć może to będzie dobry początek tego, żeby gdzieś tu wyjść z nowym osiedlem w niedalekiej przyszłości. Dobra, mam nadzieję, że to nam trochę te przejazdy rozluźni. Tutaj mamy takie sprawne ominięcie. Jeszcze myślę, że coś takiego by mogło się tutaj gdzieś szybko przydać, żeby te pociągi nie kolidowały też z tymi towarowymi, bo no to jest, to szybko lubi się stawać problemem w niedalekiej przyszłości. A chcemy unikać problemów. Tu może będzie przynajmniej plus taki, że nie będzie trzeba aż tak często zamykać tych przejazdów, szczególnie jak jakieś towarowe będą później jeździły czy coś. O, i jest fajnie, to prawie że, bo ktoś tu nie ma prądu. Chociaż, albo dobra, tak będzie szybciej niż szukanie parku, tylko chyba mam page up jeszcze z ulicy dotyczy, czy też z dróg dotyczy również tego miejsca. Okej, super, jest pewien problem rozwiązany, z liniami też trochę tu popracowaliśmy, będę mógł się później przyjrzeć komunikacji, czy coś jeszcze można naprawić. Teraz tak, jeszcze będąc przy Logs Gameplayu i tym razem z Michałem wpadli na podobny pomysł, żeby różne służby, czy to straż pożarna, czy mundurowe, zamiast tutaj takich małych remiz stawiać po prostu porządne, porządne tutaj to są stacje straży, które zabezpieczą nas przed pożarami. Może, może postawię to gdzieś z tej strony już tak, bo tu będziemy się rozbudowywać w tym kierunku. Hmm, tak myślę. Może tak. Albo nie. Dobra, postawimy to tutaj, a remizę sobie po prostu gdzieś przerzucimy w mniej, mniej potrzebne miejsce. Na przykład jakieś tutaj osiedle. O, tutaj jest osiedle i jest fajnie. Dzięki temu podobno też te wszystkie budynki tu przemysłowe mają szansę się szybciej rozwijać. Liczę na to, że tak będzie, ale na pewno stało się też bezpieczniej. Jak widać, to też warto postawić taką stację straży pożarnej przy dzielnicy przemysłowej, a remizy jak najbardziej wystarczają na takie małe tutaj dzielnice mieszkalne. Tam widzę, że są jakieś problemy jeszcze ze stacjami, rzeczywiście. Tu na wsi to też może powstać jakaś... Nawet nie wiem, czy opłaca się to budować, ale niech będzie. To będzie ochotnicza straż pożarna. No i tutaj też by się coś przydało. Myślę, że jakaś solidna remiza. Teraz zresztą fajnie się gra, bo mamy tych funduszy naprawdę dużo. Możemy się pobawić. Okej, Okej, jest dobrze. Teraz zobaczmy, jak to z policją problemy u nas. Widzę, że chyba wszystko przerzucili na jedno wysypisko. Nie, coś tam są jeszcze problemy z wysypiskami, ale tym, tym się zaraz też zajmę. Nad morzem nikt nie kradnie. Tutaj trochę średnio jest i tutaj jest bezpiecznie. Ogólnie trzeba przyznać, że jakoś problemów z bezpieczeństwem w naszym mieście nie ma. Tutaj najwyżej możemy dorzucić jeszcze Hmm, albo po prostu w centrum postawimy komisariat i to będzie coś, bo widać, że w tych dzielnicach przemysłowych no, mają takie lepkie rączki ludzie, którzy tu się to mieszczą, no i są pewne problemy z tego typu, wynikają z, te, z tego stanu rzeczy. Widzę, że się ładnie rozeszło po okolicy i ludzie znów chętnie by zamieszkali, no, w naszym mieście, co jest fajne. Mm, mhm. Tu jeszcze patrzę, Michał podpowiedział, że będąc przy nim, że jeszcze, żeby pamiętać o biurach i tak się zastanawiam właśnie, czy nie dorzucić gdzieś tych biur, na przykład tutaj powstał uniwersytet, czy nie pójść w tym kierunku i zamiast pakować pieniądze w ten przemysł, to rolnictwo i te wszystkie tam takie bajery. O, ktoś to chyba nie wywozi śmieci, albo już przyjechali wywieźć, no i dobrze. Czy właśnie nie pójść w tym kierunku trochę z biurami i od razu przynajmniej blisko na praktyki, czy blisko do pracy będą mieli ludzie, którzy poszli tutaj na studia. Nie za wiele, bo nie ma wielkiej potrzeby, ale już żeby nadać początek jakiemuś tutaj nowemu osiedlu takiemu. Są na pewno biura, żebym się nie pomylił, ale tak, rejon biurowy, on nie, nie generuje specjalnie hałasu z tego co pamiętam, jeszcze zobaczę, ale wydaje mi się, że nie ma tam specjalnie problemów. Będą marudzić. A korporacje to ma stać pewnie na prawników, to by mnie jeszcze pozwali, że nie mają wody na miejscu. Okej, jest, jest, jest. Tutaj wszystkie problemy z wodą rozwiązane. Właśnie, zobaczę jak to z prądem stoimy. Prądu mamy dużo, atomówka pracuje pełną parą. Z wodociągami też raczej nie będzie jeszcze w tym momencie problemu. I z propozycji jeszcze od kotka padło, że gdzieś, żeby zrobić park wodny. Szczerze mówiąc nie kojarzę parku wodnego, jest ogród botaniczny, ale podobno niskim kosztem można zadowolić wiele ludzi, a także zajmując mało miejsca. Widzę, że niektóre, niektóre rzeczy, na przykład jak ten zamek dmuchany, czy tutaj jakiś plac, plac zabaw, nie, to będzie karuzela, park z karuzelą, też ma bardzo duży teren, czy też bardzo duży obszar zajmuje, a jednocześnie kosztując niewiele, więc postawimy. Właśnie, tutaj jest gdzieś ten obszar biurowy, Zobaczyłbym, jak hałasy na nim. No i, i obszar biurowy jest prawie jak mieszkalny, czyli niewielkie hałasy. Bardzo fajnie, możemy gdzieś w przyszłości rzeczywiście jeszcze w niego zainwestować, a póki co zainwestujemy w mieszkańców. I tutaj jeszcze przejdę właśnie wtedy do propozycji Fripciucha, gdzie już zaczęli, zaczęliśmy trochę ją realizować, żeby gdzieś stworzyć taką luksusową dzielnicę, gdzie będą wieżowce i inne elementy z kategorii na prawo od rekreacji, czyli chyba chodzi o budynki unikatowe i może na sam początek gdzieś w centrum, chociaż nie wiem, czy to jest rozsądne, bo to raczej w centrum handlowym powinno powstać, skoro generuje hałas. Jeszcze patrzę, wszystkie są takie generujące hałas. Coś bym chciał właśnie wybudować takiego, no, monumentalnego, żeby, żeby rzeczywiście to robiło wrażenie, żeby to osiedle było rzeczywiście takie niezłe. I myślę, że na tej górce mogłoby to nawet wyglądać fajnie. Czyli tak, będzie jedna droga trzypasmowa, która da nam początek czegoś nowego. Przy niej postawimy rzeczywiście może taki wieżowiec. Bo podoba mi się to, że tutaj jest taka fajna wyżyna i to, ten wieżowiec może naprawdę stać wysoko. Może tu damy koło stacji go. Będzie górował nad miastem. Tak naprawdę to chyba ratusz powinien najlepiej jakby górował, ale niech będzie, to będzie nasz nowy ratusz. O, koło stacji towarowej co prawda i nie ma wielkiego zasięgu, jeżeli chodzi o jakieś takie ładny wygląd czy coś, to może tę stację też później na co innego wymienimy. Ale myślę, myślę, że to da fajny początek czemuś nowemu. Wokół tego będziemy mogli stworzyć jakieś też dzielnice handlowe na, na start, a nieco dalej. Właśnie tutaj polecimy rzeczywiście z wieżowcami, o ile to się uda, bo tu trzeba przyznać, że te tereny są dość nierówne i nie wiem, jak to do końca będzie wyglądało. Ale to nawet dobrze, jak są nierówne, bo przez to będą nierówne kratki, a na nierównych kratkach powstają później właśnie fajne takie osiedla, też krzywe. Wszystko co krzywe, no bo może nie wszystko, ale dużo takich krzywizn jest całkiem fajnych. Tu może uda, nie, nie uda się. To jest dziwne, że z tej strony możemy wyprowadzić, a tutaj chyba już za mało miejsca, żeby cokolwiek takiego wyprowadzić, ale zawsze jako fan korków myślę, że wymyślę zawsze takie rozwiązanie, które na pewno jeszcze poprzeszkadza trochę w normalnej komunikacji tu w mieście i okej. Myślę, że to będzie to, mogło być to luksusowe osiedle.
Gdzie powstanie? W centrum na pewno powstaną bloki, a gdzieś dalej może wyjdziemy z jakimiś jeszcze mm, małymi domami, gdzieś tu bliżej plaży czy coś. Zresztą, o, nie mogę za bardzo się rozbudowywać, bo tu nasza obwodnica idzie, więc muszę też i o niej pamiętać. Mm. Hałas, czyli do tej ulicy, do tej ulicy mogą powstać na pewno jakieś tutaj osiedla, bloki i te sprawy. To tu w tę stronę, w tę stronę. Tu może im postawimy jakiś, żeby też ich odgrodzić trochę od tego miejsca. Jakiś park, może mam jakieś ładniejsze, albo boisko do koszykówki. Tutaj postawimy za to park. Tu też gdzieś by coś mogło powstać. Chyba dla psów jest. Nie, to plac ze stałym piknik. O, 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 tu widziałem, ale piękne miejsce i symetrycznie. Nie do końca, ale też myślę, że tu będzie nieźle wyglądało. Prądu tutaj nie ciągnę. O, a tu jak fajnie, nie wiem, czy coś się zaczęło budować. A, zaczęło się budować. Prądu nie ciągnę, bo to się niedługo fajnie połączy. Ale woda oczywiście musi być. Z wodą nie ma żartów w tej grze. Zresztą właśnie, chyba nie ma żartów i będzie trzeba podnieść budżet na wodociągi, coś czuję. Dobra, to chyba nic nie będę budował, więc niech to tak zostanie. Jeszcze kawałek tutaj. Tu. I gdzieś te osiedla nowe powstają. Wspominałem też o sklepach, więc może od razu, póki pamiętam, to też je dodam, skoro są bloki. A, tylko żeby znowu za bardzo nie hałasować, to może przesunę je trochę tutaj. Tu i przy tym dworcu towarowym przynajmniej te towary będą stosunkowo blisko mogły sobie wyjechać. Okej, myślę, że to chyba tak. Jeszcze przeciągnę taki te mniejsze sklepy w ten sposób. One, mam nadzieję przynajmniej, że generują też mniej hałasu i jakoś to będzie całkiem fajnie, sprawnie działało. Co prawda to chyba... Kurczę, jaki mieliśmy brak sklepów w tym mieście. Od razu zaczęły się budować jak grzyby po deszczu. I chyba będę musiał im trochę jednak tej wody tutaj dociągnąć. Przynajmniej jakoś, o, tak to rozwiążę. I powinno w miarę objąć wszystkie miejsca. No i przynajmniej nasze miasto znów może się rozwijać, znów sytuacja uratowana. A tutaj mam chyba taką jeszcze małą, fajną wizję na jakąś taką ulicę w poprzek. Hmm, to nie będzie łatwe do połączenia.
Ale jakby to tak poszło i tutaj zrobić takie małe miejsce, że to jest taki spad dla takie właśnie małe osiedle jeszcze mieszkalne zrobić z widokiem właśnie tu na zatokę, już prawie że czystą. Tu zresztą wcześniej nie, to tu był Kołobrzeg, a to tu było brudno. Widzę, że jeszcze w Kołobrzegu nie najlepiej to wygląda, ale powoli, powoli sytuacja też się poprawia. Ok, czyli tak, dorzucimy tu jeszcze bloki, a na zewnątrz będą już domki tu mogły powstawać. Tym bardziej, że zastanawia mnie, jak na tych kratkach, to może usunę, żeby trochę od hałasu oddzielić, jak na tych kratkach te bloki będą wyglądać. Tutaj też od razu pociągnę tę trzypasmówkę, żeby mi się nikt nie postawił. I ją później jakoś pewnie doprowadzimy do naszej obwodnicy. Obwodnicą zajmę się też jakoś później. Dobra, czyli mamy nowe miejsca. Widzę, że problemy, jeżeli chodzi o, o te właśnie miejsce do, do życia, do, do handlu i tak dalej, są rozwiązane przynajmniej chwilowo. Mamy też wstępnie nasze tutaj kwestie też porozwiązywane. Jakieś, przecież tu jest, widzę, problem z pracownikami, więc może warto by było gdzieś tu jeszcze jakieś osiedle mieszkalne małe zrobić, przygotować. Może zrobimy, o, naszedł mnie kolejny, myślę, że całkiem niezły pomysł. O ile pozwolą mi to wyprowadzić drogę i o ile uda mi się ją, no właśnie, poprowadzić w ten sposób, ale w ten sposób mi nie pozwolą. Przynajmniej nie pozwala ta stacja na początek, czy też ta straż, więc ucieka w tę stronę. Na szczęście mam teraz tyle pieniędzy, że to nie boli, jak muszę coś takiego zrobić. Teraz zastanawiam się, jakbym wziął mniejszy kąt. Tak, im mniejszy kąt, tym większy łuk. To jest dość dziwna sprawa. Ale niech będzie. Chciałem taki łuk. To będzie łuk dla ludzi pracujących w okolicy, w rolnictwie. Tak? To zrobiłbym, chociaż rolnik to powinien raczej na miejscu gdzieś blisko mieszkać, no ale niech będzie tak, tak i to będzie po prostu osiedle przeznaczone wyłącznie dla domów jednorodzinnych. Hmm. Jak to ładnie tu, chyba tak to zaznaczę. O! Albo dobra, tu niech będzie w ten sposób to rozwiązane. Czyli jednak... O, komuś zabrakło pro... A, już się wystraszyłem, że nasza atomówka gdzieś coś się z nią stało, a to po prostu ktoś przeciął, jak to często bywa podczas różnych budów i takich problemów, ktoś przeciął linie energetyczne, no i padło. Czy też zabraliśmy straż, która przekazywała prąd. Okej, ale niech tak będzie. Myślę, że z czasem to i tak by jakoś wróciło do normy, ale niech będzie i w ten sposób. Podprowadzę tutaj też tę drogę trzypasmową. Znowu przetniemy.
Hmm. No dobra, ale to szybko naprawimy. Myślę, że to będzie w miarę proste do zreperowania. O! I mamy tu, już widzę, widzę oczami wyobraźni to, jak to będzie ładnie to wszystko wyglądało. Jeszcze mogę im wrzucić tu gdzieś w centrum jakiś park z fontanną. Co prawda nie wiem, czy on generuje hałas, no ale niech i, i tak będzie. I z czasem tutaj też dociągną prąd, jak i wodę. I będzie naprawdę kolejne fajne, myślę, luksusowe osiedle. Mam przynajmniej taką nadzieję. Później zrobimy jakiś przeskok, albo tutaj chociażby tak ratunkowo jakiś przejazd, ta, taka droga wewnętrzna, żeby jakoś do tej pracy ci rolnicy biedni mogli z nowego osiedla dojechać. To nie ma się co martwić, to póki co to taka dróżka wewnętrzna, później wymienimy ją na coś konkretnego. Okej, zbliżamy się do końca tego odcinka, więc może szybko jeszcze kilka, bo doszło nam kilka dzie- dzielnic, więc szybko je nazwiemy. O, a tu się Mniechowice mi gdzieś rozrosły? Widocznie, widocznie tak. A obok Mniechowice powstanie, propozycja padła, no chyba też i z filmu, trzynasta dzielnica, nie wiem, chyba tak to może być zapisane. Chociaż jeszcze będę musiał sprawdzić na Wikipedii, czy trzynastą dzielnicę tak się pisze, ale miejmy nadzieję, że tak, czyli to jest od Aleksandra propozycja. I mam na trzynastą dzielnicę i jest. Teraz nadzwyczajny, jedną ze szkół, żeby nazwać Magdalen College. Nie wiem którą, więc po prostu postawimy szkołę, szkołą, tak, szkołę średnią, tak, mi by się przydała szkoła. Albo dobra, jest tu w pobliżu, myślę, że nie ma. To ta będzie. Magdalen, Len... Tak. Pisownia oryginalna z komentarza, mam nadzieję, że wszystko jest ok. Teraz tak, dzielnica Czechów. Z tego co pamiętam, to tutaj powstało sporo dzielnic, albo nie pamiętam. O, a nie, myślałem, że tutaj jest problem z wodą, a to po prostu te biurowce, jak one się ładnie rozbudowały, jak to fajnie wygląda. Jeszcze będę musiał przyjrzeć się, czy tu jakieś samochody czasem parkują. I widzę, że mimo wybudowania nowych miejsc do zamieszkania, gdzieś to one... O, widzę, z pociągami dalej jest jakiś problem na tym przejeździe tutaj, więc może jakoś go rozwiążemy za moment. To mamy dalej zapotrzebowanie jeszcze na budynki. To jest właśnie też ten problem, który mówiłem wcześniej, że jak pociągniemy jakąś linię, to ten pociąg pasażerski koniecznie będzie chciał jeździć tędy, a nie za bardzo mu wychodzi omijanie, chociaż omija. No dobra, to super, czyli kłamałem. Znaczy mijałem się z prawdą. E, może tak to lepiej zabrzmi. Okej, czyli niech będzie, no może to nie do końca Pasuje na taką dzielnicę, ale niech... O, albo wiem, zamienimy. Tu będą, tak na szybko, freestyle, śliwkowe wrażenia. Nie wiem, tak dzielnica rolnicza mi pasuje jako ze śliwkowymi wrażeniami i to od Mateusza. Hmm, padło teraz tak, dzielnica Czechów, może tutaj. No, nie wiem, czy to do, do końca pasuje do takiej dzielnicy przemysłowej, ale, ale niech i tak zostanie. Najwyżej gdzieś to później podmienimy te dzielnice ze sobą. E, tutaj jest wszystko ok, ok. Tak patrzę jeszcze, czy ok, bo bym miał tak, Czechów jest też od Aleksandra, ale tym, tym razem z pseudonimem Nara. A, a jeszcze było tak od nadzwyczajnego Koleż, Magdalen i tutaj patrzę, jeszcze dwie dzielnice bym musiał znaleźć gdzieś, Ożarów od Chrisa i od Mateusza osiedle Słowików. Dobra, czyli tak, Ożarów powstanie, zabierzemy Wrocławką kawałek tutaj, tę dzielnicę przemysłową i wymienimy pagórki na Ożarów. O, Żarów wyszedł. Dobra, widzę, że jest... Niestety musi be, bez Z z kropką to zostać. A tu mam nadzieję, że się nikt nie obrazi, jak z dostępem do wysypiska śmieci, a to akurat ekskluzywnie w lesie, nie, spalarni nie chcę zmieniać, powstanie osiedle Słowików. Ków. Tu nie ma żadnego problemu z nazewnictwem. No i jest jeszcze kilka nazw, ale to już zostawimy do kolejnego odcinka. A tymczasem, o, jak to pięknie w oddali wygląda. Będziemy musieli postawić więcej takich wysokich budynków, ale to następnym razem. A tymczasem dzięki za to, że jesteście. Dzięki za to, że gramy razem. Gra z wami Corle. Trzymajcie się. Hej.